Gość Radia Lublin.
Prawie 15 minut po godzinie 8. Ryszard Majewski przed mikrofonem, a w studiu gość Jarosław Stawiarski, marszałek województwa lubelskiego. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie marszałku, dosłownie na ostatniej prostej przygotowania do samorządowego Kongresu Trójmorza. Kongres rusza jutro. Kongresowi jak zwykle towarzyszy Forum Gospodarcze. Od 5 lat województwo lubelskie zaprasza samorządowców, przedstawicieli administracji, przedstawicieli biznesu, nauki i nie tylko. Jest program tego kongresu, są pewne zagadnienia przygotowane, ale wydaje mi się, że w tej chwili w rzeczywistości, w której żyjemy, sprawy bezpieczeństwa są na tyle istotne. Właśnie nie wiem, czy one nie zdominują tych wszystkich rozmów, tych wszystkich dyskusji, które pojawią się podczas kongresu. A jeszcze dodam bardzo ważną informację. Prezydent Andrzej Duda jest honorowym patronem tego kongresu.
Tak, sprawy bezpieczeństwa generalnie są najważniejsze, bo to są podstawowe rzeczy, podstawowa potrzeba, którą każdy z nas ma, każdy człowiek, potrzeba bezpieczeństwa, potrzeba tego, żebyśmy czuli się tu, gdzie żyjemy, tu, gdzie mieszkamy, bezpiecznie i na pewno o bezpieczeństwie będziemy mówić, ale Samorządowy Kongres Trójmorza, szanowni państwo, <clears throat> to jest spotkanie samorządowców z tej części Europy. Państwa Trójmorza to 13 państw, to 120 milionów mieszkańców. To jest olbrzymia część państw europejskich, które są w Unii Europejskiej, z wyjątkiem oczywiście Ukrainy, gdzie mamy te regiony, które są stowarzyszone w ramach samorządowej inicjatywy Trójmorza. I w tym roku przyjmujemy jeden z regionów w Mołdawii, ale to jest naprawdę inicjatywa, która, tak jak ja ciągle powtarzam, jak mantrę, ona uzupełnia tą inicjatywę polityczną z 2015 roku. W tym roku mija 10 lat od inicjatywy państw Trójmorza, którą zapoczątkował prezydent Chorwacji, pani prezydent Chorwacji, pani Kitarowicz i pan prezydent Andrzej Duda. I w tym roku w Warszawie jest ten szczyt w kwietniu, 25 chyba kwietnia państw Trójmorza, który będzie wieńczył te 10 lat funkcjonowania. Czym jest Trójmorze i czym jest Samorządowy Kongres Trójmorza? Jest to zejście na niższy poziom współpracy. To my samorządy chcemy współpracować. My samorządy nie będziemy współpracować na bazie wojskowej, bazie militarnej, ale my chcemy rozmawiać o naszym bezpieczeństwie, to co pan powiedział i na pewno takie tematy się znajdą, bo będzie pierwszy panel prezydencki. Mam nadzieję, że prezydent Andrzej Duda jutro zaszczyci nas swoją obecnością. Będziemy rozmawiać o historii Trójmorza i o teraźniejszości i o przyszłości tej inicjatywy trójmorskiej. Kiedyś Unia Europejska, stara Unia uważała, że Trójmorze jest to konkurencja, że te państwa, które są na wschodzie Europy i na południu Europy, one chcą robić konkurencję. A to nieprawda. Pamiętajmy, że biedny biednego bardziej zrozumie niż bogaty bogatego. Między nami a państwami starej Unii no jest ta przepaść jeszcze ekonomiczna, przepaść dochodowa i dlatego my chcemy współpracować tu na polu samorządowym w różnych aspektach funkcjonowania samorządów z tymi krajami, które są nam bliskie, bo i Litwa, Łotwa, Estonia, i Czechy, i Słowacja, i Węgry, i Bułgaria, i Rumunia to są te kraje, które są naturalnymi krajami, gdzie poziom rozwoju, poziom PKB jest podobny i dlatego zapraszamy te samorządy, tych samorządów, pochwalę się Państwu, oczywiście wszystkich regionów w państwach Trójmorza jest około 300, ale samorządów, które podpisały sieć regionów Trójmorza jest w tej chwili 27 z 27 z 7 państw Trójmorza, czyli jest to już liczba taka duża i przypomnę, że w tym roku przyjeżdża rekordowa liczba uczestników. I zaraz Państwo się zdziwicie, bo mamy już zarejestrowanych ponad 1500 akredytacji, rejestracji i to będzie prawie 29 państw.
Rekordowo.
Państw Trójmorza jest 13, skąd ta różnica? No stąd, że ta nasza inicjatywa jest zauważana na przykład przez różnego rodzaju organizacje z Indii. Mamy kilkoro państwa z Indii, mamy z egzotycznej Afryki, mamy z państw, które są spoza Trójmorza i tych państw jest 29, dlatego ci ludzie chcą przyjeżdżać do Lublina. Lublin staje się taką nieformalną stolicą wschodniej Europy, bo nie ukrywajmy, no przecież nie jesteśmy na zachodzie Europy, a jesteśmy w środkowo-wschodniej części Europy i to jest piękne, że idea trójmorska, która jest jak gdyby czystym powieleniem Unii Lubelskiej z 1569 roku, ma się już piąty raz w Lublinie bardzo dobrze.
Panie marszałku, powiedział pan o współpracy samorządów, ale trzeba koniecznie powiedzieć o tym, że ta idea porwała podmioty gospodarcze, które widzą tutaj, mówiąc krótko, po prostu interes, robienie biznesu w oparciu o samą ideę, w oparciu o współpracę z samorządami. Nie tylko podmiotów znajdujących się, mających swoje siedziby właśnie w tych państwach, o których pan powiedział.
Ma pan rację, bo samorząd gwarantuje. Co gwarantuje? To, że firma, która szuka firmy w sąsiednim kraju, no jest firmą wiarygodną, bo nie ma lepszej formy rekomendacji jak poprzez samorząd czy poprzez państwo. Nie po to z każdym prezydentem każdego kraju leci kilkudziesięciu biznesmenów. Czy to z prezydentem Niemiec, z prezydentem Polski, z prezydentem Stanów Zjednoczonych latają biznesmeni, bo oni będąc u boku prezydenta, głowy państwa, no robią biznesy, chcą robić biznesy i dany prezydent, jeśli bierze na pokład naszego narodowego statku powietrznego, czy amerykańskiego, czy niemieckiego, to bierze ludzi, za których gwarantuje. I tak samo jest, tak jak pan powiedział, z samorządami. Kiedy te samorządy robią różnego rodzaju eventy, tak jak my, tą inicjatywę trójmorską i są spotkania B2B, business to business, są firmy, małe, średnie przedsiębiorstwa z regionu spotykają się, no to pamiętajmy, że te ewentualne rzeczy, które powstaną, czyli ta współpraca, czyli ta wymiana gospodarcza, ona ma pewnego rodzaju gwarancję, w cudzysłowie oczywiście, gwarancję samorządu, bo to tu na tym evencie samorządowym firmy się poznały i mogą rozpoczynać wzajemny biznes i czego chcielibyśmy, żeby to było, bo pamiętajmy, że kojarzenie firm z różnych krajów jest czymś naturalnym i czymś bardzo pozytywnym dla lokalnych gospodarek, bo my nie jesteśmy od wielkiego biznesu, my jesteśmy od małych, średnich przedsiębiorstw, od przełamywania barier, od nawiązywania kontaktów, które później mogą zaowocować, bo wierzcie mi, najpierw trzeba poznać człowieka, a później robisz z nim biznes. A jeśli nie znasz człowieka, to ten biznes często jest niechętnie robiony, albo później staje się biznesem jakimś chybionym, źle trafionym.
I Lublin stał się tym miejscem, w którym ci biznesmeni się spotykają z różnych miejsc, z różnych krajów, ustalają być może wspólne działania. Kolejnym bardzo ważnym ogniwem, jeśli chodzi o działanie Trójmorza, to jest nauka, wymiana naukowa, wymiana, współpraca naukowa, wymiana naukowców, wymiana myśli, jeśli chodzi o duże, większe czy mniejsze uniwersytety.
Przypomnę Państwu, że powstała w ramach tych 5 lat powstała sieć Uniwersytetów Trójmorza. Tutaj tym uniwersytetem, który to jak gdyby spina w ramach Trójmorza Samorządowego Kongresu jest Katolicki Uniwersytet Lubelski. Mamy już 16 uniwersytetów z 12 krajów, z 12 chyba, nie, z 16 uniwersytetów chyba z 7 krajów Trójmorza. I pamiętajmy, że te uniwersytety nawiązały kontakty tu w Lublinie. I ci naukowcy z poszczególnych krajów, z poszczególnych uniwersytetów spotykają się i próbują nawiązywać tę współpracę. Czy to Uniwersytet z uniwersytetem, czy też w ramach różnego rodzaju organizacji i tego, co się dzieje, grantuje tych.
A te działania interdyscyplinarne, mówiąc krótko.
Tak, ale granty z Unii Europejskiej też są na naukę dosyć duże i one często wymagają współpracy międzynarodowej, współpracy uniwersytetów i temu właśnie służy ta sieć uniwersytetów, która naprawdę rozwija się, a w tym roku sieć uniwersytetów będzie uzupełniona o sieć turystyczną.
Mhm.
Chcemy turystykę. Pani ambasador Bułgarii, pani Ganewa zaproponowała, że może byśmy poprzez samorządy zwiększyli tą wymianę turystyczną, współpracę turystyczną. Bułgaria piękny kraj, słoneczny kraj, Polska piękny kraj, może mniej słoneczny, a lubelskie najpiękniejsze na świecie i sieć regionów w kontekście współpracy turystycznej w tym roku będziemy takie memorandum, taką deklarację współpracy podpisywać.
Lubelskie przepiękne.
Także no, dzieje się i mam nadzieję, że się będzie działo, bo pamiętajmy, że 120 milionów ludzi chce ze sobą współpracować, mając tą wspólną historię, wspólną kulturę, bo nie ukrywajmy, że Władysław Warneńczyk w 1444 roku zginął w Bułgarii, jest jednym z bohaterów narodowych Bułgarii, gdzie jest czcią, a tak samo nasi bracia Węgrzy, czy też Słowacy, czy też Litwini.
Marszałek województwa lubelskiego Jarosław Stawiarski jest dzisiaj gościem Radia Lublin. Kończymy rozmowę na naszej antenie. Ciąg dalszy. Zapraszamy na naszą stronę internetową radiolublin.pl, także na nasz profil na Facebooku. Panie marszałku, kolejna sprawa, o której chciałbym, żebyśmy porozmawiali. Mówiliśmy o biznesie, mówiliśmy o współpracy samorządów, mówiliśmy o współpracy naukowej, natomiast niezwykle istotne są sprawy związane z transportem. To jest Via Carpatia, czyli ta sieć łącząca wiele krajów znajdujących się w strefie Trójmorza, ale też inne inicjatywy podejmowane w ramach lepszych kontaktów, jeśli chodzi o transport, jeśli chodzi o komunikację.
Tak, ale jeśli chodzi o Via Carpatię, mamy jeszcze tak zwany słaby punkt. Słaby punkt to jest Słowacja. Słowacja, która bez pieniędzy unijnych nie poradzi sobie z wybudowaniem swojego kilkudziesięciokilometrowego odcinka Via Carpatii. Temu na przykład służyła w grudniu, podpisaliśmy między regionem Podkarpacia województwa lubelskiego, regionem krajem preszowskim i regionem węgierskim taką deklarację, która ma wymóc na naszych rządach większą determinację, jeśli chodzi o pozyskanie pieniędzy unijnych na budowę tego brakującego odcinka w Słowacji, bo pamiętajmy, że ten odcinek musi być, bo jeśli ma być ta Via Carpatia od Salonik w Grecji poprzez Rumunię, poprzez Bułgarię, Rumunię, Węgry, no to ta Słowacja musi zbudować kilkadziesiąt kilometrów, żeby do tej Kłajpedy litewskiej doprowadzić i żeby zwieńczyć, jak to się mówi, zwieńczyć i zawiesić tą przysłowiową wiechę na strzesze, że dom jest wybudowany, a Via Carpatia jest domem łączącym południe Europy z północą Europy, biegnącą przez te państwa biedniejsze, państwa wschodniej części Europy, które należą do państw Trójmorza, które też chcą się rozwijać.
Jest po drodze, jakby nie patrzeć.
Bez nowoczesnej logistyki nie ma rozwoju. Pan powiedział, co jeszcze możemy zrobić. No przede wszystkim mówić o tak zwanych przewozach intermodalnych, czyli wymuszać na rządach, na decydentach, żeby ta część logistyki, ta intermodalność wchodziła do każdego regionu, żeby w oparciu o transport kołowy, transport kolejowy spinać to wszystko i jeszcze dołożyć do tego transport lotniczy.
Dodajmy transport lotniczy.
Mamy wybudowane teraz cargo w Lublinie. Jesteśmy gotowi świadczyć usługi z zakresu cargo już na dosyć wysokim poziomie i dużo towarów wysyłać samolotami z Lublina i przyjmować w Lublinie, bo przypomnę, że to cargo wybudowane za 20 chyba 5 milionów złotych, no jest już takim kargiem, małym kargiem, ale spełniającym wymogi światowe.
Panie marszałku, a propos wybiegania w przyszłość, czy planów na przyszłość, część rozmów podczas rozpoczynającego się jutro kongresu to będą tematy związane z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Jest niezwykle ważne.
AI.
AI, tak jest.
Tak jest. Wszyscy mówią AI, wszyscy pokazują osiągnięcia AI. Ja już sam się łapię, bo jak nieraz patrzę w internecie, to ja nie wiem, czy to jest obraz rzeczywisty, czy to jest obraz stworzony przez AI. No większość takich ładnych, wymuskanych obrazów.
No jak można wykorzystać właśnie sztuczną inteligencję w państwa przedsięwzięciach?
Ja powiem Państwu tak, no, będzie się łączył z nami przez łącza internetowe profesor z Uniwersytetu Stanford. Przypomnę, jest to pierwsza piątka uniwersytetów amerykańskich. Profesor Kosiński, to jest Polak, który od wielu lat tam jest, który jest jednym z doradców czy należących do teamu Elona Muska, współpracujących z Muskiem. Oczywiście Muska można różnie oceniać po ostatnich wypowiedziach, ale pamiętajmy, że wizjoner i jest to człowiek, który do niedawna był najbogatszy. Z 431 miliardów ponoć mu spadło teraz na 250 miliardów, bo akcje Tesly poszły w dół. No jakaś tam reakcja na jego wypowiedź, ale mówię, ten profesor Kosiński ma nam powiedzieć, w którym kierunku idzie AI i jak AI będzie w najbliższych latach się zachowywała i do czego będzie można ją wykorzystać. I ta dyskusja będzie bardzo mocna, bo jak profesor Kosiński rozpocznie ją, no to będziemy się zastanawiać i różni mądrzy prelegenci będą o tym mówić, bo przypomnę, że tak zwana nasze forum to jest kilkadziesiąt spotkań różnego rodzaju, z różnego rodzaju ludźmi, którzy mają coś do powiedzenia. Będzie 200 prelegentów na różne tematy i AI także ma swój stolik i AI także będzie dyskutowane, bo pamiętajmy, że samorządy i my tutaj na dole, no, musimy z tą sztuczną inteligencją zacząć żyć i wiedzieć, jakie są zagrożenia i jakie są z tego tytułu także rzeczy, które będzie można, tak jak pan powiedział, wykorzystać do życia tego naszego codziennego, do administrowania, do procesów technologicznych i tak dalej, i tak dalej.
No nie ma wątpliwości, że sztuczna inteligencja towarzyszy nam już w tej chwili w różnych dziedzinach życia codziennego. Nie tylko, nawet czasem o tym nie wiemy.
Nawet nie wiemy o tym.
Panie marszałku, różne deklaracje są przygotowane, będą podpisane deklaracje o współpracy i samorządów, nie tylko na poziomie samorządów. Na co pan jako marszałek, jako gospodarz tego przedsięwzięcia liczy najbardziej po tym kongresie, który, przypominamy, rozpoczyna się jutro?
No przede wszystkim liczę na zacieśnienie współpracy. Ja powtarzam, że rzeczywista współpraca, tak jest, dokładnie.
We wszystkich tych dziedzinach, o których mówiliśmy.
Rzeczywista współpraca to nie jest współpraca prezydent versus prezydent, premier versus premier. Politycy ci z pierwszych stron gazet wyznaczają nam takie kierunki tylko, że tu z tym krajem będziemy to robić, to robić. Ale tak naprawdę, żeby poznać drugi kraj, żeby rzeczywiście przełożyć to na korzyści, to trzeba zejść na dół, zejść na poziom samorządów, zejść na poziom powiatów i próbować współpracować w ramach tej grupy państw, która się nazywa tak fajnie Trójmorzem, czyli między trzema morzami, i próbować szukać wspólnych przedsięwzięć. Wspólne przedsięwzięcia to jest, tak jak pan powiedział wcześniej. Nauka, to jest gospodarka, małe i średnie przedsiębiorstwa, to jest turystyka, to jest wszystko to, co służy bezpieczeństwu danych regionów. Bo pamiętajmy, że łatwiej będzie przekonać państwa rządzących państwem do pewnych decyzji, kiedy my będziemy mieli po drugiej stronie przyjaciół, czy to na Węgrzech, czy to w Słowacji, czy w Rumunii, w Bułgarii, bo tam są wspaniali ludzie, którzy chcą współpracować i którzy nie chcą robić wielkiej polityki, tylko chcą po prostu region, region, powiat, powiat, miasto, miasto, mieć określone korzyści. Jakie to korzyść? Taka podstawowa korzyść to wziąć, wysłać młodzież na turniej piłkarski, turniej siatkarski, wysłać młodzież liceum, tu liceum i tak dalej, i tak dalej. Wtedy budujemy prawdziwą, zjednoczoną Europę, a nie Europę, która jest, że tak powiem, pisana w Brukseli. Nie, Europa w Brukseli nie powinna być pisana, tylko Europa powinna być na poziomie regionów, co sama Bruksela mówiła, bo polityka spójności to polityka spójności wszystkich regionów europejskich. Mamy być tacy sami jak we Francji, gospodarczo tacy sami jak w Niemczech. A to ponoć teraz już ma zanikać. Polityka spójności ma iść do lamusa, ale nie dajmy się zwariować. Najważniejsza jest współpraca na poziomie regionów i powiatów i róbmy, inicjatywa Trójmorza temu ma służyć.
Panie marszałku, już na zakończenie dzisiejszej rozmowy największym osiągnięciem dotychczasowych spotkań pana zdaniem jest co?
Największym osiągnięciem no to, że otworzyliśmy się, pokazaliśmy, że można współpracować nie poprzez rządy, nie poprzez prezydentów, tylko poprzez samorządów, samorządowców. I samorządowcy, jeśli przyjeżdża ich w tym roku, przyjeżdża z 25 regionów, a 20 szefów regionów przyjeżdża. Wydaje mi się, że jest to pewien sukces, bo jesteśmy zauważeni jako Lublin i ludzie, 25 przedstawicieli regionów w Europie Środkowo-Wschodniej chce przyjechać, porozmawiać, wypić przysłowiową kawę, posłuchać ludzi, coś powiedzieć, skomentować i to jest największy sukces.
Wymienić się numerami telefonów, wizytówkami, adresami mailowymi.
Dokładnie. I działać. I działać, bo jesteśmy od tego, żeby nasi współobywatele, mieszkańcy województwa lubelskiego, czy województwa z kraju preszowskiego, czy z węgierskiego jakiegoś, czy bułgarskiego, żeby oni mieli z tego korzyść. To nie będzie korzyść materialna, ale wystarczy, że zafunkcjonujemy w świadomości. Oni przyjadą do nas, a my pojedziemy do nich.
A propos funkcjonowania w świadomości mieszkańców nie tylko województwa lubelskiego, dodam, że Radio Lublin oczywiście będzie relacjonować forum, zatem proszę nas słuchać. Marszałek województwa lubelskiego Jarosław Stawiarski, bardzo dziękuję.
Najlepsze radio w regionie.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję pięknie.
Radio Lublin.